Nie wiem, jak to się stało, ale stało się, że papier się spalił. Zobaczcie. Normalnie i Kasia mówi, coś się pali w kuchni. Klik i słyszę go teraz w słuchawkach. Mogę zatrzymać ten film, klikając w ucho. Zatrzymałem. Jeszcze raz. Play. Ania ma kulę, trafia w bulę. <laughs> Witajcie, zaczynamy kolejny piękny dzień w Polsce. Jest 7:05, czyli wcześnie rano. Powiem Wam, że czas najwyższy naprawić te zmywarki, które nam się popsuły. Już wyciągnąłem kosz. Kasia wczoraj tutaj wieczorem jeszcze myła, późno poszła spać, więc teraz odsypia, ale wszystko pozmywała. Powiedziała, że do 2:00 w nocy siedziała i myła te wszystkie rzeczy. Tam jeszcze się suszą w jakiejś sztućce. Dlatego, żeby Kasia tak nie musiała po nocach zmywać, to ja po prostu postanowiłem naprawić te zmywarki. Naoglądałem się filmików, więc otwieramy tutaj ten filtr. Wyciągamy taki filtr, taką siateczkę i tam trzeba dostać się do wirnika. Podważamy tutaj i wyciągamy ten plastik. No i tam jest wirnik, który prawdopodobnie się przyblokował. Zobaczmy. Wirnik się kręci. Także to nie był powód, że nie działa. Odczekałem kilka minut i zobaczcie. Woda jest cieplutka, także grzeje wodę. No i mamy flaczki, zmywarki i zobaczcie, tutaj jest pełno brudu. Prawdopodobnie to jest przyczyną tego, że to nie działa. To muszę oczyścić to wszystko, także ja to wykręcę. No i postaram się umyć. No i potem zobaczymy, czy będzie działać. Spuszczamy wodę. I zobaczcie, te króćce wyszły właśnie z tych dziurek. A teraz muszę odłączyć jeszcze te rurki. Z nich też poleci trochę wody. I ostatnia, najtrudniejsza, ta gumowa, najciężej schodzi. Jest. No i odkręciłem. Tutaj takie dwie blachy były, które leżą tutaj. Odkręciłem te blachy, wypiąłem wężyki. Oczywiście mnóstwo wody poleciało z tych tutaj trzech króćców. Dobrze, że miałem miskę. Także wszystko odkręciłem. To może się uda wyczyścić później. Ale powiem Wam, że próbowałem też spuścić wodę pompą z tej zmywarki i tam pisało w instrukcji, żeby na 4 minuty włączyć jakiś program, potem zresetować i zamknąć i ta woda wypłynie. Czyli pozbędziemy się wody z zmywarki. Jednak było tutaj naprawdę jeszcze dużo wody, więc mimo że spuściłem pompą tą wodę, to jeszcze Tyle było w tym zbiorniku. No chyba że coś tu jest popsute i dlatego nie zeszła. Ale teraz musimy dostać się tutaj. Oczywiście przewody od prądu odłączyłem, także możemy tutaj grzebać i to wszystko wyczyścić. Najlepiej umyć to wszystko szczoteczką do zębów, wtedy wszędzie dojdziemy. Wyczyściłem to wszystko. Powiem Wam, że nie było aż tak dużo brudu, więc to nie była przyczyna tego, że zmywarka nie działa. Ale przynajmniej mam wyczyszczone i wyeliminowałem jedną rzecz. Także szukamy kolejnego problemu. Aha, tutaj jest ten pływak, który zapobiega zalaniu mieszkania przez zmywarkę, więc on też jest drożny. Zobaczcie, to wszystko tutaj chodzi. I jak woda podniesie go do góry, to tutaj jest taki elektrozłącznik i wyłącza zasilanie. Także to też wszystko jest drożne. Chciałem teraz wyczyścić to, ale powiem Wam, że tego nie da się wyczyścić, bo tu jest taka folia. Z drugiej strony ten zbiornik to jest taka folia. Ale ten kanał jest drożny, bo tutaj jest odpowietrzenie. Jak ja teraz dmuchnę, to ta folia się pompuje i ten cały zbiornik. Także tego nie będę czyścił, to jest drożne. Szukamy innego powodu. Uruchomiłem zmywarkę, napełnia się woda, zobaczcie, ten poziom wody tutaj wzrasta. Może mi się poszczęści i zadziała, chociaż wątpię. Czyli ta woda się tutaj przelała, teraz tu idzie. Czyli co? Pompa czystej wody działa, skoro napompowało tutaj wodę i wszystko przelało. Czyli kolejny powód, trzeci, odpada, czyli pompa czystej wody działa. Teraz może programator jest popsuty. Albo silnik od wiatraków. Zobaczcie, znowu się tutaj nic nie kręci, czyli być może ten silnik. Dobra. Oglądałem filmy, że trzeba teraz tą stronę odkręcić, przechylić ją na bok i tam od dołu dostać się do tych wszystkich silników i do grzałki. Wszystko, jak widzicie, działa. Woda leci. Także nic tutaj nie jest zatkane. Ale posłuchajcie dźwięku, tak jakby wszystko było dobrze. Te śmigła się kręcą i pryskają wodą po ścianach, także to słychać. No i chyba na razie jest dobrze, ale poczekamy, bo tak ostatnio robiłem, to w połowie programu stanęła i przestała zmywać. Minęło tak 10 minut i zaczęła wypompowywać wodę i powiem Wam, że ten wirnik działa, bo tutaj ten wąż jest ciepły. Ciepła woda poszła do kanalizacji, także wypompowało wodę. Także mam już dwie kolejne rzeczy sprawdzone. Ta pompa czystej wody i pompa brudnej wody również działa. Także pozostaje chyba programator. Grzałka na pewno nie jest spalona, bo woda jest ciepła. Rurki są ciepłe i jak dotykałem wody w środku, to też jest ciepła. No ale czekamy do końca programu, może się naprawiła. No i tak, problem jest taki, że zmywarka nie kończy programu. Cały czas mieli, mieli. Tutaj jest 7. minuta, ale przed chwilą miałem jedną minutę i minutę przed zakończeniem po prostu ciągle mieli i nie kończy tego programu. I tak znalazłem rozwiązanie w internecie, jak zmywarka nie kończy programu, najczęściej przez awarię czujnika zmętnienia, czyli jakiś czujnik mętnej wody tu jest, usterkę elektroniki, głównie modułu sterującego, albo zatkaną komorę ciśnienia, albo niedrożny układ wodny, albo zapchany lub wygięty wąż odpływowy, a także ekstremalnie zabrudzony filtr. No filtr czyściłem, więc raczej nie. No jak widzicie, jest mnóstwo przyczyn, że ta zmywarka nie kończy programu.
Ale już nie będę Was zanudzał. Nie wiem, czy nie zadzwonię do serwisu, bo po prostu jak te czujniki tam są, to ja nie mam jak sprawdzić, bo trzeba było nowy podłączyć. A tak to będę kupował w nieskończoność różne elementy i być może więcej pieniędzy wydam na te czujniki, jakieś tam różne elementy, niż by to zrobił fachowiec. Dobra, zaczynamy inny temat, bo zmywarki pewnie już się Wam znudziły. Ale no to jest świat Kiki, czyli przez pół dnia jest 12:36, czyli przez 4,5 godziny walczyłem właśnie ze zmywarką. Jedną, bo potem będę musiał jeszcze drugą zobaczyć. Dobrze, moi drodzy, stanęło na tym, że nie umiem zlokalizować tego czujnika mętnej wody, dlatego zadzwoniłem do serwisu. Pan powiedział, że ma tyle roboty, tyle ma zmywarek do naprawy, że mówi, że nie wie, czy mi naprawi. Miałem mu wysłać tą tabliczkę znamionową, tutaj nie wiem, czy coś widać, ale po prostu jest tabliczka znamionowa i mówi, że się zastanowi. No i czekam teraz na odpowiedź, także mam nadzieję, że chociaż fachowiec nam to po prostu przed świętami jeszcze naprawi. Chociaż jedną, nie mówię dwie, ale chociaż jedną. A teraz trochę się śpieszymy, bo jedziemy na imieniny do cioci, także idziemy. Pozdrawiamy ciocię. Dziewczynki były z Kasią w Lesznie i kupiły taki bukiecik imieninowy dla cioci. Zobaczcie, jaki on jest piękny. To są tulipany posypane brokatem. Piękny jest. Także jedziemy. A po imieninach dzieci zostają u babci, więc walizki też bierzemy z ciuszkami. I taki mamy dzisiaj wieczór. Czekamy jeszcze na Kasię z Szymusiem, ale zobaczcie, śniegu nam trochę spadło. Także mamy śnieg. Dostałem z kulki. Rzucaj, Ania, w kamerę. Tak jak byłaś mała kiedyś rzucaliście.
Ale czekaj.
Ania ma kulę, trafia w bólę. <laughs> Patrzcie, trafiła, ale jaja.
I tu w sam środek.
Patrz, patrz Nadia, nic nie widać. Ech. Pięknie, Ania.
Ej.
To było dobre. No i witajcie w nowym dniu. Jesteśmy dzisiaj sami, bez dzieci, także sprzątamy chatę. Jak pamiętacie, tu było mnóstwo kartonów po choince, także posprzątałem. Zostały nam jeszcze tutaj te wszystkie torby z przyczepy kempingowej, więc będę musiał to posprzątać, ale zanim to zrobimy, chodźcie, dokończymy ten temat ze słuchawkami, bo naładowały się wczoraj. Także wchodzimy na górę, łapiemy za słuchawki i podłączamy je pod telefon. Jestem ciekawy, jak działają. Tutaj, jak pamiętacie, ładowały się. Idziemy sprawdzić, jak to działa. Dobrze, wyciągamy. Mam telefon, bo z nim będę chciał połączyć te słuchawki. Zobaczymy, jak to się robi. Jak wyciągnę, to tutaj świeci na biało i na niebiesko. Teraz na niebiesko. Czyli chyba automatycznie się włączają, jak się po prostu je odepnie od tej ładowarki. Tutaj też. Miga teraz na biało i na niebiesko. Dobra, włączamy telefon i włączamy Bluetooth. Zobaczymy, czy wykryje. Mamy tutaj Volkswagena. A tutaj dostępne urządzenia. JBL Wave 200 TVS. To pewnie jest to. Łączymy. Tutaj zaczęły mrugać na niebiesko obydwa. Ta pierwsza i ta druga. Żądanie powiązania Bluetooth. Powiązać urządzenie JBL. No i coś za późno chyba.
Błąd wiązania. Jeszcze raz. Łączenie. Powiąż. Jest, połączyło. Połączono do połączeń i dźwięków. Pozostało 100% baterii. Także nawet jest tutaj napisane o bateriach. Dobra, zobaczymy teraz, jak pasują te słuchawki do uszu. Tylko która jest prawa, która lewa. Ta jest lewa. Czyli wkładamy. <laughs> Czekajcie, zobaczymy, czy to pasuje. No, pasuje nawet. Mega. Jak to wygląda? No takie duże, ale świetne. Dobra. Teraz włączamy YouTube'a. Zobaczymy, kogo mi pierwszego wyświetli. A wyświetliło mi Macieja Ziomka. Co Goldman Sachs kupuje? Tether plus Polygon. Ej, działa! Słyszę go w słuchawkach. Super. Dobra, pozdrawiam Cię, Maciej. Słychać Cię na moich słuchawkach. A teraz, moi drodzy, jedziemy po dzieci, bo o 5 miałem być, a już jest za 25, także jadę do babci po dzieci. Ale poczekajcie jeszcze chwilę, bo mam tutaj szybką instrukcję obsługi i znalazłem tutaj taką informację, że tutaj są dotykowe po prostu takie czujniki, że jak kliknę raz, to naciskam play, a jak drugi raz, to pauzuję. I zobaczcie, jak to wygląda na YouTubie. Mam tutaj Macieja na filmie, teraz kliknę tutaj i on się odtworzy. Klik i słyszę go teraz w słuchawkach. Mogę zatrzymać ten film, klikając w ucho. Zatrzymałem. Jeszcze raz. Play i pauzuję. Jak dwa razy kliknę, tapnę, to mi przełączy do następnego filmu. Raz, dwa. I włączyły się kotki. Także teraz mamy koty. A jakbym chciał cofnąć do tamtego filmu, to trzy razy muszę puknąć w słuchawkę. Raz, dwa, trzy. I wróciło do Macieja. Także działa wszystko. Jak widzicie, super sprawa. Mogę zatrzymać, włączyć, przewinąć do przodu, czyli dwa razy. Raz, dwa. To będą koty. Kolejne dwa razy to następny film. Raz, dwa. Tu mamy X grosza. Pozdrawiam serdecznie. No i cofamy do kotów, czyli trzy razy. Raz, dwa, trzy. I mamy koty. Także super. Funkcje dotykowe. I z tej strony też to działa. Raz, dwa. Przełączyłem się do X grosza. Raz, dwa, trzy. Przełączyłem się do kotów. Także no super, mega fajne te słuchawki. Ale cóż, jedziemy po dzieci, bo pewnie już na mnie czekają. A jak wrócę, to to posprzątam. Nie może tego tutaj być. Jeszcze czekam, bo Kasia mi poszła po moje nowe rękawiczki, które kupiłem w Hiszpanii. Kasia jeszcze odcina metki, ale pokażę wam, bo to są rękawiczki bez palców. Takie sobie kupiłem w tym roku, ponieważ mówię, zawsze mi marzną ręce, a w takich rękawiczkach mogę sobie pocierać palce. A w tych takich z palcami nie mogę sobie pocierać skóry o skórę, więc wybrałem w tym roku takie. Zobaczymy, czy się spiszą. Dobra, ubieramy, ale śmiesznie wyglądają. Śmiesznie też się w nich czuję, jak taki bokser. Ale mam nadzieję, że będzie ciepło. Kupiliśmy w Decathlonie w Hiszpanii. Ciekawe, jak ja będę jechał samochodem. <laughs> Nawet kamerę się źle trzyma, także zaraz ją chyba upuszczę. Także żegnajcie, jadę po dzieci. Idziemy. Ciemno. Godzina 17.
Jesteśmy już wszyscy razem. Powiem wam, że od babci dostaliśmy również listy, które również przyszły tutaj, jak byliśmy w Hiszpanii. Także podziękujemy za wszystkie te listy.
Cukiereczki. To jest dla Szymona.
Cukiereczki, bardzo wam dziękujemy. To jest dla Szymona, tak? Ale nie wiem od kogo. To jest dla Szymusia.
Tu mamy jakiś...
Jest list. To zaraz przeczytamy. A może teraz. Drogi Kamilu i Katarzyno. Kamil, gratulacje za przejechane tyle. A, przejechanie tyle kilometrów za kierownicą. Za lot paralotnią. Gratulacje z przyczepy. Gratulacje wycieczki do Norwegii. Kasia, gratulacje skoku ze spadochronem. Mam dla was wymyślony tekst piosenki. I czytamy tekst piosenki. Wektra z przyczepą kempingową. Kamil za kierownicą. Kasia daje zabawki Szymusiowi. I Nadi i Ani jadą do Hiszpanii. Tam za Alicante dojechali, wybili szybę, a potem <laughs> wrócili do Wielkopolskiego. Pozdrawiam, Antoś. Antoś, bardzo ci dziękujemy. Masz 5 lat, tutaj napisałeś. Super piosenka, bardzo nam się podoba. I dziękujemy. Tutaj od Natalki dostaliśmy również rysunki. Narysowała Natalka kampera, bardzo ładny. I narysowała swoją rodzinę. Mama, Nati i tata. Super, Natalka, pozdrawiamy cię. Tutaj nie wiem, czy od Natalki, ale dostaliśmy taki rysunek. Kamil i Kasia, też bardzo ładny.
To jest od Natalki tam.
Od Natalki, super. I jeszcze coś takiego, Lejs, KiKi Świat.
Jeszcze cukiereczki chyba.
Może kiedyś takie lejsy będą robić. Super. <laughs> Bardzo dziękujemy. Jesteście super. Dzięki za te wszystkie rysunki i cieszymy się bardzo.
Tylko te cukierki gdzieś znikły.
I cukiereczki jeszcze były, ale już Szymuś zjadł. <laughs> Żartuję. <laughs> To nie Szymuś.
Ej, gdzie jest ten cukierek?
No i za cukierki dziękujemy. Także super. A ja teraz muszę nanieść drewna, znaczy mówię Kasi, że idę po drewno, a Kasia mówi, że już naniosła, także przyniosła. Tylko powiem wam, że to drewno jest tegoroczne i za bardzo nie chce się palić. No teraz tam poruszyłem i się pali już takie zwęglone, ale ogólnie nie chce się palić, więc postanowiłem przynieść tutaj na taras drewno, które ma 3 lata. Odwiniemy roletę, zawsze tutaj muszę tą roletkę.
Ale jak to 3 lata?
No 3 lata, tam za tujami mamy 3-letnie drzewo. Bo zobaczcie, tutaj nam się skończyło, tutaj mieliśmy, może światło zapalę. Tutaj mieliśmy drzewo dwuletnie, fajnie się paliło, a teraz bierzemy stamtąd i to jest tegoroczne drzewo i nie chce się za bardzo palić. A tam za tymi tujami mamy drewno trzyletnie, więc będę musiał nanieść stamtąd tutaj. Także działamy.
I wanna get out of my head, be a little more nice. I wanna feel like all the
Minęło kilkanaście minut, naniosłem, tak to wygląda, ale powiem wam, że po 3 latach już gdzieś tutaj, gdzieniegdzie to drewno zaczyna pleśnieć, jak woda tam dochodziła, także troszeczkę nam to spleśniało, ale w większości jest suche, także tym teraz będziemy palić. Jeszcze przykryję to przed deszczem, czy tam przed śniegiem i będzie dobrze. Pociąłem sobie takie paski z folii kubełkowej i one świetnie po prostu chronią drewno przed zamoknięciem. No i tak to mniej więcej będzie wyglądać. Przyciśniemy, żeby wiatr nie zrzucił i będzie dobrze. Ok, także wracamy do domu. Jeszcze wam powiem, co tam w kuchni słychać z tymi zmywarkami. Poskładałem wszystko. Tą listwę tutaj na razie tak zostawiam, ponieważ, no jak wiecie, pan powiedział, że ma mnóstwo roboty, ale zgodził się, że przyjedzie w czwartek. Dzisiaj jest sobota. Ja zadzwoniłem wczoraj po niego, czyli piątek. 6 dni trzeba czekać na fachowca, żeby przyjechał naprawiać zmywarki. Także widzicie, tutaj jest nisza. Jeżeli chcielibyście biznes otwierać, to możecie zostać fachowcami od zmywarek i robotę będziecie mieli, bo no jest dużo pracy na rynku. Także tutaj można zarobić, są pieniądze w branży. Tak wam mówię, że 6 dni trzeba czekać na fachowca, żeby do zmywarki przyjechał. No i co, czekamy. Będziemy przez 6 dni musieli myć, ale ja już mam wprawę, bo przez 2 miesiące ostatnio myłem, także teraz właśnie siadam i, znaczy siadam, stoję przy zlewie i zmywam. Włączyłem timelapsa i okazało się, że mamy ostatnią gąbkę, którą zużyłem do tutaj wycierania wody z podłogi, tam kurze jakieś wycierałem, także no nie mamy gąbki, żeby nawet pozmywać, także idę teraz do sklepu kupić nowe gąbki. Ale powiem wam, że wybudowali nam przez te 2 miesiące, co nas nie było, sklep duży, Lewiatan, 200 metrów od naszego domu, także bardzo się cieszymy, bo po prostu jak nam braknie jakiejś rzeczy, to szybko można skoczyć do sklepu na pieszo. Nie trzeba odpalać samochodu i skrobać. To jest właśnie ten sklep i coś czuję, że będę jego stałym bywalcem. Taki duży, fajny sklep nam wybudowali. Lewiatan.
Gimme, gimme pink clouds, gimme circling carousels. Bring me the horizon, babe, I'm under your spell. Don't hold back on nothing. I want everything and more. I wanna adore you.
No i pozmywane, ale powiem wam, że na kempingu jest łatwiej pozmywać, bo jak się porozlewa, tutaj na podłodze na przykład mam bardzo porozlewane, to na kempingu tam wiecie, machniesz ręką, idziesz do przyczepy. Tak samo zlew. Trochę mi się porozlewało, także teraz trzeba powycierać wszystko. Mamy na szczęście ręczniczki i wycieramy. Ok. Dzisiaj jest sobota, więc dziewczynki przygotowały łóżko, żeby oglądać film. I co? Będziemy za chwilę zasiadać do filmu. A tymczasem jemy kolację jeszcze. Kto tutaj fajną zabawę ma ze świeczkami adwentowymi?
Ej, nie zaśpiewaliśmy 100 lat!
Dzieci śpiewają sobie 100 lat i gaszą świeczki adwentowe, ale jutro zapalimy czwartą świeczkę, bo jest czwarty tydzień adwentu. Także będzie fajnie.
Jutro.
A ja jeszcze idę Kasi zrobić zapiekanki i zaraz siadamy oglądać film. Co dzisiaj oglądamy, dzieci?
O Mikołaju i o padających krasnalach.
O świętym Mikołaju. Tak, zaraz wam pokażemy ten film, ale ja idę tymczasem szybko Kasi kanapki zrobić. Kasi robię zapiekanki z szynką, z ogórkiem kiszonym i z serem i zaraz będziemy zapiekać.
You plus me, a ripple effect. One dreaming architect.
I oczywiście sypiemy curry. I teraz możemy zapiekać. Dzieci znalazły ten film, tak on wygląda. To jest o takim świętym Mikołaju, któremu elfy nie umarły, tylko zachorowały.
Umarły.
Mikołaj i spółka z 2017 roku. Nie wiemy, czy fajny, bo jeszcze nie obejrzeliśmy, ale coś takiego będziemy dzisiaj oglądać.
10 minut.
Mikołaj i spółka na CDA. Wsuwamy i zamykamy. Nie wiem, jak to się stało, ale stało się, że papier się spalił. Zobaczcie. Normalnie i Kasia mówi, coś się pali w kuchni. Także zobaczcie, normalnie papier musiał dotykać chyba grzałki. Także cofniemy te kanapeczki. Tu Kasi zabierzemy. No i taka sytuacja, że się papier spalił i bym zjarał kuchnię. Kasia tam odkurza, dlatego jest taki hałas. Ale nic, pieczemy dalej. Ania dzieli chipsami. Tak wyglądają nasze talerzyki ze słodkościami na dzisiaj. Tutaj jakieś pyszne czekoladki i pierniki. A Kasi zapiekanki tam są. Także my zajadamy, zaraz oglądamy film, a z wami się żegnamy i do następnego vloga. Cześć!
Gimme, gimme pink clouds, give me circling carousels. Bring me the horizon, babe, I'm under your spell.